Dzień dobry, witam was, moi ukochani widzowie. Um, oto jest I Need One Hit. Um, szukam... Um, a, szukam kontentu na gierki, więc chciałem zobaczyć, czy ta muzyka jest dość głośna, nie wiem, czy mnie nie zagłusza. E, czy wam takie coś będzie pasować? Random content. Totally random. Ja chyba troszeczkę ściszę tą gierkę. Oh no, it's Monday again! I have to go to school. Ale to było tłumaczenie dowolone. Ech. Muszę iść znowu do szkoły, bo jest poniedziałek. Zna, znam to uczucie. Najgorzej. Halo. Klikam, o. A, bardzo chcę zostać w domu dzisiaj. Wiem! Powiem mojemu ojcu, że jestem chory. Nie będzie miał żadnego wyboru, ale, ale pozwolić mi tutaj zostać. Jestem... Dobra, stary. Tato, źle się czuję. Może by to było, że mi... Może powinieneś mi pozwolić zostać w domu, ponieważ mogę... Eee, z... Um. Walić, każdy umie angielski z was, nawet życie zgaduję. W ogóle jeśli ktoś to ogląda, bo nie mam za dużo widzów. Eee, mogę zostać w domu? Hmm, poz- pozwól mi zobaczyć. Po co ja to tłumaczę? Nie, już nie tłumaczę wam. O, widzicie liczbę. Ja używam Celsjusza, bo... Bo jest w Polsce. W ogóle te zdjęcia. Bardziej się na nich skupiam niż na nim. Nie. Dobra. Na razie jesteśmy tam, więc... Nie to. A, u niego nie mogę. Wow. A, w naszym pokoju jest więcej. A, dobra, lampa. Lampa. Czy ja też włączymy? Dobra. A, idziemy teraz znowu powiedzieć naszemu ojcowi, że... No. Zła temperatura. Mogłem może jeszcze raz? Bo naprawdę się źle czujemy. E, no fake, real, no clickbait, tato. A. Potrzebujemy więcej. No i teraz każde światło.
Sorry. Sorry, to jest dla nauki. Co się stanie, jeśli zapalimy wszystkie światła, ojcze? To jest dla nauki. Wcale tak, że próbuję nie iść do szkoły. Nie, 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 nie. Tutaj jest światło. Każde światło. Nie ukryje się. Więcej. I need more heat. Kur... Może u, u starego jest coś jeszcze. O, jest, jest, jest. Ta, tato, sorry. Jestem chory. Jest. Ech. trzydzieści siedem, siedem. Um, ja się nie znam dokładnie, mogę sprawdzić na internecie. Ja... Troszeczkę. trzydzieści osiem niby. Według, według Google'a. Ja, ja naprawdę się nie znam. O, o, jest gorąco. <laughs> Widać. No to, jak mówiłem. Kurde, co ja robię? Co ja robię? Um, chyba dalej ten, ale po, według mnie ja bym chyba już się ten poddał. A, mam najpierw to wziąć. Teraz. Czy mogę tam wsadzić po prostu łyżkę, eksplodować? <laughs> Będzie gorąco. Albo wsa- albo, albo wejść tam. Wejść, wejść, wejść tam. No. E, to jest wszystko? Co jemy? Uh. W ogóle my się wciuchamy, je. Wiemy co jest. To się chyba zaczyna robić ty. Ej, coś mówi. Powiedział coś. Jak mu tak ten ciągle. Okej, okej, dobra. Dobra. Nie ma szans. <laughs> Muszę iść do szkoły. Bo normalnie powinienem chyba już zostać. Powinienem chyba... Chy, chyba. Chyba. Ile to jest endingów? Chyba. <laughs> Jakby nie chyba. Ewidentnie powinienem zostać w domu już. Ale nie wiem, może, może u nas tradycja rodzinna. My jesteśmy zrobieni w magmy. Okej, przestanę, bo to się zaczyna chyba już robić denerwujące. Że co?
No. <laughs> Mi się wydaje, że już, już przewiduję, jaki będzie ending w tej grze. Oj, mogę tego dotknąć? Po prostu tak się rozgrzać? Jakby w teorii można by było. A, ogrzewamy się, ogrzewamy się. Więcej. Potrzebuję więcej. I need more heat. Żeby wkurzać. Nie poddam się! Okej, z każdą sekundą to jest coraz bardziej gorący. A nie, to był po prostu. Aha. Dobra, ojcze, schody. Mm, dobra, jedziemy. Fireplace. Burn your homework. Mam to wziąć? Czuję, że to będę musiał wziąć. To tak stoi. Co piszę? Today's homework. <laughs> Jedę. Mogę tam się po prostu spalić? Nie. Dobra, szybciej. O, dobra. Już nie ma czatu, już nie ma czatu. Jest dobrze. I w ogóle nie mam już tej, bo puściłem, puściłem tą. Tutaj fotki te... O, mówiłem o tym! Nie próbujcie tego w domu. <laughs> Dokładnie. <laughs> Stary, ja jestem... Jestem chory. Um, I need more heat. O, burn car. No dobra, no i już wszystko się tutaj wykorzystuję. A kiedy zamkniemy ten? Bo w sumie tutaj jest otwarte. O. O. Flexi for... A. Kiedy zamknie? A my nie mamy. Mamy, nie mamy drzwi do garażu. Wtedy mógłby w sumie ogień zniknąć. <laughs> Spierdziałem się na i samochód wypa... wybuchnął. Wypadł. Um, co, jak ci, co ja próbowałem powiedzieć? Um, wybuchnął. Ja, ale jest to śmieszne. Jestem chory. E, nie, mi się wydaje, że chociaż w sumie myśląc, to jest dość normalne. Normalna temperatura. W ogóle te drzwi są otwarte.
A, tutaj. Tutaj Surrounding your garden. Tutaj jest mój garden. Tak. Jestem taki gorący, że wystarczy chyba je dotknąć po prostu. Dokładnie. Wystarczy dotknąć. Plus to! No dobra, w sumie pożar musi być gorący. Ty bardziej kładzisz w taki wciuchaw. E, mogę nie jeść do szkoły? Aha. O. Tato, bo chyba... Tato. Tato. A nie da się w pierwszej kamerze, ale tato. Tato. Tato, bo coś chyba... Coś ci chyba na głowie. Pool? My mamy jakiś pool? Dobra, zgaduję, że na tyle, na tyle domu. O! Speedrun, a dobra, to są speedruny. Master Flames. In my prayers. Um, no siema. Że... No, mm, chyba gadali tylko... Szczerze to... Mnie to nie interesowało. A, chyba tam coś mówił, żeby on spełnił jego życzenie, żeby ten... Skipnąłem to. Ale możecie się domyśleć po prostu. On chyba zginął. Okej, nie ma go. Ej, pływamy. Ej. Wypuśćcie. Ja chcę... W ogóle chodzenie. Chodzenie. To jest w ogóle tutaj najlepsze. To to, bo <laughs> przywołałem chyba szatana. O. A. O. Sami widzieliście to, co nie? Ale źle przeczytał. Dobra, oglądamy. Nie, wywalać. Nie. Trzy, dwa, jeden, cztery, pięć, sześć. Dobra, smoku, spalam dom. Spalisz dom? O. <laughs> <laughs> Co to jest za gra? Co ja znalazłem, żeby nagrać? Ja myślałem, że to będzie mała gra. <laughs> Ale co to jest? <laughs> Dwa tysiące... Dwa... Dwa tysiące! Tato! Tato, bo smok! Tato, bo smok ze Shreka. <laughs> O. <laughs> Tato. Tato, bo coś. Bo chyba dach. You leave me. Co? W jaki sposób miałem to zrobić? Nie, dobra. Nie wiem. Lecimy. Ciśniemy. God of War, kurde. Yo, God of War, kurde, jakiś ten. I want go to school będzie. Um, w takim czasie moglibyście zasubować. No, nie no, żartuję. <laughs> Nie będę tak zmuszać. Szkoły! Miałem opóźnienie, kurde. <laughs> Zapomniałem, że to chciałem czytać. <laughs> To to jaka jest moja temperatura? Wydaje mi się, że byłoby jeszcze więcej. Nie, ja się nie... A, ja, ja się interesuję astronomią, ale nie znam się na temperaturze, ale wydaje mi się... Wydaje mi się, żeby to było troszeczkę więcej. Let's go. No, Sigma. Opłacało się. Dobra, jeszcze zrobimy inny ending. Dobra, zaczynamy jeszcze raz. Speedrun. Szybciej. Dobra, nie, nie, nie. Ja pójdę do szkoły. Będę dobrym synem. Próbowali mnie powstrzymać chyba. Bus?
Unlock bad ending. Again, are you sure? Like sure, sure? Extra duper sure, sure? But this is ending is boring. Rest of the... Well, I can stop you. Actually. Czekaj, co? Wait, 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 wait. A, muszę trzydzieści sekund. A, dobra. Ha, ha, ha. Połowa za nami. La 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 la. Ile będzie to materiału do montowania? Za... O, jest! Przyjechali. Come on, dawaj. Tego to było. E, to by było na tyle, no i pa.